Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Kochani, co w życiu jest najważniejsze? Wielu z nas na pewno powiedziałoby, że zdrowie, bo bez zdrowia w życiu to ciężko. Inni jeszcze dodaliby, może nieśmiało, że pieniądze, w myśl zasady z polskiej komedii, że pieniądze to nie wszystko, ale wszystko bez pieniędzy to nic. No właśnie, w dzisiejszej Ewangelii Jezus zadaje pytanie swoim uczniom. Co za korzyść człowiek odniesie, jeśli cały świat zyska, a na swej duszy stratę poniesie? Cóż takiego się wydarzy, jaka korzyść będzie dla nas, jeśli osiągniemy wszystko, ale nie osiągniemy, no właśnie, zbawienia? Jezus wzywa uczniów: kto chce iść za mną, niech weźmie swój krzyż, niech mnie naśladuje. Kto chce pójść za Chrystusem, kto chce Go naśladować, niech weźmie swój krzyż i niech Go naśladuje. Po co? Po to, żeby osiągnąć zbawienie. Pytajmy się dziś, co dla mnie jest najważniejsze i czy najważniejsze jest to, na co wskazuje Jezus, czyli zbawienie. Czy dążę do tego zbawienia, czy może w zupełnie innym kierunku? Módlmy się, abyśmy każdego dnia potrafili podążać ku zbawieniu, ku świętości. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dobrego piątku z Panem Bogiem.